Efektywna nauka jest banalnie prosta. I dzisiaj Ci to udowodnię. Po sześciu latach medycyny, nieskończonej ilości testów, kolokwiów i egzaminów zrozumiałem jedną rzecz. Żeby naprawdę uczyć się efektywnie, wystarczy opanować cztery podstawowe filary skutecznej nauki. Cztery totalnie uniwersalne zasady o potwierdzonej naukowo skuteczności, które sprawiają, że każdy egzamin staje się prostszy, a wiedza pozostaje w głowie na dłużej. W tym filmie pokażę Wam, jak wdrożyć je w życie i lepiej zapnijcie pasy, bo to będzie naprawdę skondensowana dawka wiedzy. Czemu w takim razie większość ludzi uczy się źle? Bo postrzegają naukę jako nudną i monotonną czynność, przykry obowiązek do odhaczenia. Ale nauka to niesamowity proces, którym należy się bawić. Totalną podstawą efektywnej nauki jest zrozumienie przyswajanych informacji, a nie bezmyślne ich zakuwanie. Właśnie to stanowi pierwszy filar prawdziwego uczenia się. Zrozum, nie wkuwaj. Już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim grupa naukowców udowodniła, że pamięć to tak naprawdę skutek uboczny przetwarzania informacji. Im głębiej daną informację przetworzymy, im bardziej powiążemy ją z już posiadaną wiedzą, im więcej analogii czy porównań utworzymy, tym lepiej ją zapamiętamy. Czemu tak jest? Bo izolowany fakt nie znaczy zupełnie nic dla naszego mózgu. Natomiast fakt osadzony w kontekście, fakt, który jak mucha wpada w sieć innych informacji, znacznie trudniej zapomnieć. Obiecałem, że będzie błyskawicznie, ale też super praktycznie. A propos błyskawicznie, to nie zapomnijcie zostawić emotki błyskawicy w komentarzach dla zasięgu, jeśli ten film Wam się podoba. Więc jak to zastosować? Jak to wszystko wdrożyć w życie? Przestań uczyć się izolowanych faktów i zacznij budować kontekst. Co to znaczy ten kontekst? W sumie wszystko, co pozwala na lepsze zrozumienie danego tematu. Na przykład zamiast uczyć się, że w mitochondriach zachodzi synteza A T P, możemy wytłumaczyć to sobie w bardziej obrazowy sposób i powiedzieć, że mitochondria to jest taka elektrownia komórki. W końcu każdy z nas zna funkcję, jaką pełni elektrownia, dlatego lepiej możemy sobie to zobrazować. Ale to nie koniec. Tak jak powiedziałem, im głębiej przetworzymy daną informację, tym lepiej ją zapamiętamy. Możemy zadać sobie więc jeszcze pytanie, czemu akurat mitochondrium? Bo ma podwójną błonę i grzebienie, które zwiększają powierzchnię do produkcji A T P. A co w zasadzie sprawia, że mitochondrium jest dobrą elektrownią? Kompleksy oddechowe, cykl Krebsa czy gradient protonów? Widzicie tę ogromną różnicę? W parę sekund gołą informację ubraliśmy w analogię i przystroiliśmy dobrze dopasowanymi porównaniami i wyjaśnieniami. Dzięki temu rozumiemy jak, po co i dlaczego. Nie tylko pamiętamy informacje, ale jesteśmy w stanie tą wiedzą się posłużyć i w bonusie z jednym faktem dostajemy całą masę różnych informacji. Całe to zjawisko nosi nazwę kodowania znaczeniowego. Ale jak to się nazywa, nie ma znaczenia. Dla Was najważniejsze jest, byście przestawili się z wkuwania na zadawanie pytań, łączenie faktów czy tworzenie analogii.
Pamięć przyjdzie wtedy sama i zostanie z Wami na długo. A skoro już mówimy o zrozumieniu materiału, to idealnie pasuje do tego dzisiejszy sponsor Więcej niż Matura. Jeśli przygotowujecie się do matury z chemii, biologii lub matematyki, wiecie, jak ogromną ilość materiału trzeba opanować. Właśnie dlatego powstała platforma edukacyjna Więcej niż Matura. Co znajdziecie w kursach? Materiały opracowane przez ekspertów zgodnie z podstawą programową, spersonalizowany plan nauki dopasowany do Waszego tempa oraz setki zadań maturalnych od C K E oraz zadań autorskich ze szczegółowymi wyjaśnieniami krok po kroku. Platforma ma wbudowanego także asystenta A I, specjalnie wytrenowanego pod maturę. Pomoże Wam zrozumieć najtrudniejsze tematy, odpowie na pytania i może Was przepytać z dowolnego tematu. Dodatkowo zawsze wskaże prezentację, z której czerpał informacje. Sam korzystam z ich kursów Więcej niż Lek i jestem naprawdę zachwycony. Link możecie znaleźć w opisie, a z kodem DROZDAWNM dostaniecie dziesięć procent zniżki. A teraz wracamy już do materiału. Ok, już wiecie, jak podejść do przyswajania nowych informacji. Niestety, żeby zapamiętać, nie wystarczy tylko włożenie ich do głowy, bo z tej głowy trzeba umieć je jeszcze wyciągnąć. Bo właśnie na tym polega większość testów i egzaminów. Dlatego drugi filar prawdziwej nauki stanowi najbardziej efektywny sposób na wyciąganie wiedzy z głowy, czyli active recall. Po ludzku są to wszystkie sposoby na aktywne wydobywanie wiedzy z zakamarków naszej pamięci. Od klasycznych fiszek po quizy i testy. Jeśli chcecie naprawdę opanować umiejętność uczenia się, to musicie zapomnieć o pasywnych formach powtarzania informacji. Takich jak czytanie podręcznika trzy razy, czytanie notatek, podkreślanie całej strony kolorowym markerem. To wszystko są bierne techniki nauki. To wszystko daje tylko iluzję wiedzy. Jednym słowem, w ten sposób okłamujecie się, że się uczycie i wszystko świetnie pamiętacie, dopóki nie zamkniecie podręcznika czy nie schowacie notatek do plecaka. Stosunkowo niedawno przeprowadzono prosty eksperyment ze studentami uczącymi się słówek. Podzielili ich na grupy. Jedni tylko czytali materiał, drudzy czytali materiał raz i ciągle się testowali. Na koniec badacze zapytali studentów, jak myślicie, która metoda daje lepsze rezultaty? Tydzień później wszystkim uczestnikom eksperymentu zrobili test, a wyniki były dosyć zdumiewające, szczególnie dla studentów. Grupa, która się testowała, pamiętała ponad dwa razy więcej, a grupa, która tylko czytała, zapamiętała tylko jedną trzecią wszystkich słówek. I uwaga, studenci, nawet ci, którzy się testowali, typowali, że wielokrotne czytanie daje lepsze efekty, co jak już wiemy, okazało się totalną nieprawdą.
To jest właśnie ta iluzja wiedzy, o której mówiłem. Więc co robić zamiast na okrągło czytać tekst? Testujcie się. Ciągle. Jak to robicie, nie ma najmniejszego znaczenia. Technik jest mnóstwo i na pewno znajdziecie taką, która Wam odpowiada. Fiszki to active recall. Metoda pustej kartki to active recall. Technika Feynmana to też active recall. To wszystko jest active recall podane po prostu w różnej formie. Najprostszy możliwy sposób? Przeczytałeś rozdział? Zamknij książkę, weź czystą kartkę papieru, napisz wszystko, co zapamiętałeś, bez podglądania. Potem zajrzyj do książki ponownie i czerwonym długopisem popraw błędy i uzupełnij luki. Nie będzie łatwo, trochę się namęczycie, ale właśnie wtedy znaczy, że działa. W sumie to trochę jak na siłowni, może mózg to nie mięsień, ale ćwiczy się go podobnie. Ja przez większość studiów korzystałem albo z fiszek, albo zapisywałem sobie po prostu pytania do tekstu, który czytałem i własnymi słowami udzielałem na nie odpowiedzi. A od czwartego roku zacząłem jeszcze robić sobie mapy myśli, bo to tak naprawdę świetne połączenie pierwszego filaru z drugim, czyli ułożenie sobie w głowie informacji i od razu sposób na ich powtarzanie i aktywne wydobywanie z głowy. Jeśli macie zapamiętać tylko jedną rzecz z całego tego filmu, to niech to będzie to, co zaraz powiem. Wielokrotne czytanie daje Wam jedynie iluzję wiedzy. Testowanie się i aktywne przypominanie to prawdziwa nauka. Gwarantuję Wam, że już w tym momencie, po opanowaniu dwóch pierwszych filarów, będziecie uczyć się znacznie, ale to znacznie szybciej. Szkoda tylko, że cały Wasz trud pójdzie na marne, bo za tydzień nie będziecie już nic z tego pamiętać. Czemu? Bo mózg jest tak zaprogramowany. Jego zadaniem jest usuwać niepotrzebne informacje. Dlatego musimy go przekonać, że powinien być czujny, bo my w każdej chwili możemy tych informacji potrzebować. A od tego jest trzeci filar, czyli powtórki rozłożone w czasie, powszechnie znane jako spaced repetition. Na pewno o tym już słyszeliście. A słyszeliście może o Ebbinghausie? Ten gość opracował tak zwaną krzywą zapominania. Wykres pokazujący, ile informacji zostaje w naszej głowie po upływie określonej ilości czasu od pierwszego kontaktu z nowym materiałem. Po pierwszych dwudziestu czterech godzinach pamiętamy mniej niż pięćdziesiąt procent z tego, co przyswoiliśmy, a po tygodniu to jest raptem około dziesięć procent. Jednym słowem, bez powtórek mamy po prostu przesyt. Tylko jak powtarzać, żeby to miało sens? Po części już to wiecie. Powtarzamy materiał poprzez stosowanie drugiej metody, drugiej zasady, czyli active recall. A teraz powiem Wam, kiedy najlepiej powtarzać sobie materiał. Na pewno nie codziennie. Codzienne powtórki tego samego materiału to totalna głupota i strata czasu. A jeśli ktoś powie Wam inaczej, możecie przysłać go do mnie. Z obszernej metaanalizy trzystu siedemnastu badań o powtórkach wynika, że przerwa pomiędzy powtórkami tego samego materiału powinna wynosić mniej więcej dziesięć do dwudziestu procent czasu, na jaki ten materiał chcecie pamiętać.
W praktyce oznacza to w sumie tyle, że jeśli za tydzień macie egzamin, to powtórki rozłóżcie sobie tak co jeden, dwa dni, a jeśli za miesiąc, to co trzy, pięć dni. Ale obiecałem, że będzie praktycznie, a wyliczanie sobie procentów jest tak średnio wygodne i raczej wątpię, że ktokolwiek będzie wyciągał kalkulator tylko po to, żeby efektywnie rozłożyć sobie powtórki w czasie. Z pomocą przychodzi nam koncepcja pożądanych trudności, która sprawę stawia banalnie jasno. Powtarzajcie materiał wtedy, kiedy musicie chwilę zastanowić się nad odpowiedzią. Nie wcześniej, nie później. Wtedy właśnie mózg buduje najsilniejsze połączenia między neuronami. Jeśli momentalnie udzielacie poprawnych odpowiedzi, znaczy, że na powtórki jest jeszcze trochę za wcześnie i spokojnie możecie jeszcze chwilkę poczekać i zrobić sobie trochę dłuższą przerwę. Jeśli jest za trudno, to trochę się spóźniliście, ale nie zniechęcajcie się, bo lepiej powtórzyć coś późno niż wcale. Po prostu następną powtórkę zróbcie sobie trochę wcześniej. Cała filozofia. Banalnie proste. Spaced repetition to jedyny sposób, żeby wiedza została w głowie na lata, a nie wyparowała po tygodniu. Nie powtarzajcie codziennie, to strata czasu. Powtarzajcie wtedy, gdy czujecie, że wiedza zaczyna wam umykać. Wtedy właśnie jest najlepszy moment na powtórkę. Przyszła pora na ostatni, czwarty filar i chyba najważniejszy, bo bez niego pozostałe filary tak naprawdę nie mają już takiego znaczenia. Bo chociaż tyle słyszymy o różnych technikach efektywnej nauki i są one oczywiście super ważne i przydatne, w końcu sam je promuję na moim kanale, to mam wrażenie, że zapominamy o czymś bardzo ważnym. Mam tutaj na myśli skupienie. Tak, czwartym filarem jest umiejętność wejścia w stan pełnej i nieprzerwanej koncentracji na wystarczająco długi czas. W trakcie wszystkich lat mojej edukacji zauważyłem, że to właśnie ona wyróżnia najwybitniejszych uczniów. Sami zauważcie, że najlepsi uczniowie i studenci nie zawsze wiedzą do końca, jak uczyć się efektywnie, ale zawsze wiedzą, kiedy się uczyć i kiedy należy na tej nauce się skupić. W dzisiejszych totalnie przebodźcowanych czasach, pełnych zastrzyków szybkiej i ogólnodostępnej dopaminy oraz rozpraszaczy, opanowanie umiejętności skupienia się na jednej i to z pozoru nudnej czynności może dać Wam większą przewagę niż umiejętne posługiwanie się active recall czy spaced repetition. Zresztą sami pewnie dobrze znacie to uczucie, kiedy zaraz przed pójściem spać uświadamiacie sobie, że cały dzień spędziliście z głową w książce, a w sumie to nic z tego nie pamiętacie, co przeczytaliście i może skończyliście raptem siedem stron. Jeden z badań naukowych sprawdzili, ile tak średnio czasu potrzeba na powrócenie do wykonywanego zadania po tym, jak się rozproszymy. No i okazuje się, że każdy z pozoru nawet niewinne zakłócenie naszej koncentracji zabiera nam średnio około dwudziestu pięciu minut naszego skupienia. Co oznacza, że wystarczy, że w trakcie godziny nauki rozproszycie się dwa razy i wasz efektywny czas pracy wynosi wtedy tylko około dziesięć minut.
Teraz już pewnie rozumiecie, dlaczego niektórzy potrafią nauczyć się więcej w dwie godziny niż inni w osiem. No dobra, tylko co jeśli w tym momencie wasz attention span jest tak popsuty, że nie potraficie nawet dotrwać do końca trzydziestosekundowego TikToka? Mam coś dla was. Mam dla was metodę, którą nazywam księżniczka zamknięta w wieży i polega ona na tym, że umieszczacie na środku pokoju krzesło. Za każdym razem, kiedy tylko coś was rozproszy, siadacie na krześle. To jest wasza wieża, a wy wtedy stajecie się księżniczką. Na krześle nie można robić nic, absolutnie nic. Możecie tylko i wyłącznie siedzieć. Zacznijcie od minuty i potem wróćcie do nauki. Za każdym razem, kiedy znowu się rozproszycie, dodawajcie jedną minutę do czasu, jaki musicie spędzić na krześle. Celem tej metody jest zanudzenie się do takiego stopnia, żeby wasz mózg was błagał, żebyście wrócili do nauki. I gwarantuję wam, że będzie ona bardziej interesująca niż kiedykolwiek wcześniej. Sam czasem zamykałem się w takiej przysłowiowej wieży i siedziałem swoje na krześle, ale tylko wtedy, kiedy z moją, kiedy z moim skupieniem było naprawdę bardzo źle. Na co dzień raczej po prostu używam aplikacji blokujących social media, no i oczywiście telefon, kiedy się uczę albo robię coś ważnego, zostawiam po prostu w innym pokoju. A jeśli chcecie więcej konkretnych haków na koncentrację, mam o tym cały film i link jest w opisie albo gdzieś, gdzieś tutaj, możecie w niego wejść. Pamiętajcie, nie chodzi o to, żeby uczyć się godzinami bez przerwy. Możecie rozbić naukę na mniejsze porcje i na przykład uczyć się w takim klasycznym Pomodoro. dwadzieścia pięć minut pracy, pięć, e, dwadzieścia, o, pięć, pięć minut przerwy. Najważniejsze, żebyście zachowali pełne skupienie w momencie, kiedy siadacie do nauki. Bez koncentracji nawet najlepsze pod słońcem techniki nic nie znaczą. Głębokie skupienie to niezbędny filar. Jedna godzina przepracowana w pełnym skupieniu często jest więcej warta niż cały dzień nauki z telefonem w ręku. To są właśnie cztery filary efektywnej nauki. Opanujecie je, a naprawdę będziecie potrafili nauczyć się wszystkiego to w piorunującym tempie. W opisie przygotowałem dla Was streszczenie całego tego filmu, żebyście nie musieli sobie go odtwarzać i mieli wszystkie najważniejsze informacje pod ręką, kiedy się uczycie, a kiedy będziecie chcieli sobie akurat coś przypomnieć. Jeśli ten materiał Wam pomógł, zostawcie łapkę w górę, to pomaga algorytmowi i pcha ten film dalej, żeby więcej ludzi umiało uczyć się efektywnie. Subskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej tego typu treści i napiszcie w komentarzu, która z tych czterech zasad, który z tych czterech filarów jest dla Was najcięższy do wdrożenia i z którym macie największy problem. Jeśli nie macie pomysłu na komentarz, możecie zostawić emotkę błyskawicy, to zawsze pomaga. Dzięki. A jeśli chcecie rozmawiać o nauce, produktywności i generalnie być wśród ambitnych ludzi, którzy chcą się rozwijać, to dołączcie do mojego Discorda Produktywne Gniazdo. Link możecie znaleźć w opisie. Mamy już prawie tysiąc osób. Pamiętajcie też o kodzie DROZDAWNM na wszystkie kursy od Więcej niż Matura. Z nim macie dziesięć procent zniżki, także maturzyści, korzystajcie. Dziękuję Wam serdecznie za poświęcony mi czas i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!